Ceremonia wręczenia nagród odbywała się co najmniej kilka razy w roku w klubie Wall Street. Odbywała, bo ostatnio mieliśmy długą przerwę, ale wróciliśmy do Wall Street i mieliśmy kumulację. A że atmosfera była gorąca, wiadomo, lato. Stoły uginały się pod medalami i pucharami, nie mniej niż Grzegorz Paukst przyjmujący gratulacje od Agatki Żmudzińskiej.
Klubu Wall Street.
A że mamy czas igrzysk, dlatego nie dziwi obecność na imprezie multimedalistów. Niektórzy odbierali nagrody za wszystkie zaległe sezony, dlatego mieli co dźwigać. Niełatwe było też hurtowe wręczanie wszystkich trofeów. Ale zanim najlepsi w mieście, piłkarze amatorzy, zostali rozświetleni blaskiem Jupiterów, trzeba było wszystko przygotować. Gdy stoły zostały suto zastawione trofeami i otwarto drzwi, spora kolejka ustawiła się od razu do baru, zajmując miejsce przeznaczone do wręczania nagród. Gdy tłum nieco się przerzedził,
W pięciu meczach. Jeżeli dzisiaj go nie ma,
można było rozpoczynać.
Łukasz Tracz.
Były też smutne przypadki, gdy długie oczekiwanie w kolejce było brutalnie przerywane.
A już byłeś tak blisko w kolejce.
Niektórzy byli w kilkuosobowych, skromnych grupach, a niektórzy przybyli całymi rodzinami. No to może przesada, ale brali też kibiców, osoby towarzyszące czy zarządy swoich drużyn. W sumie odbierano wszystkie możliwe trofea indywidualne i drużynowe. Niektórzy tak się zasiedzieli, że nie wiedzieli, że już czas odebrać nagrody.
Adam Smarzyński. Zapraszamy.
Złotych butów było więcej niż w obuwniczym, puchary duże i małe, tych dla mistrzów, tych fair play, słowem do wyboru, do koloru. Każdy starał się wyglądać jak najlepiej.
Maciek, ale nie na wdechu!
Było blisko solidnych wpadek. Niektórzy mieli za duże parcie na szkło i pchali się tam, gdzie byli niepotrzebni. Inni pokazywali, że balować mogą nawet dwa dni. Nie obyło się bez tradycyjnych pozdrowień.
Pozdrawiam Tomka Pągla, męża mojej siostry.
Po co?
Żeby się, żeby się zastanowił, co ma zrobić.
A momentami można było odnieść wrażenie, że nagrody przyznawano również za spadek. Jak zawsze w takich sytuacjach były niespodziewane werdykty komisji nagradzającej.
Najlepszy bramkarz Marcin.
Co się stało?
Był też nietypowy konkurs. Konkurs tańca z atrakcyjnymi nagrodami.
Jak się ruszacie na parkiecie? Proponuję rywalizację. O! Może inaczej, do wygrania butelka Jacka Danielsa.
A jak wszystko się skończyło? Naprawdę, została tylko garstka ludzi. A wszyscy inni kulturalnie, grzecznie, jedno piwko i do domu. No, góra pięć.